Dobry wieczór, kłaniam się nisko, Prawda Futbolu Ekstra nie śpi, Prawda Futbolu Ekstra nadaje dzisiaj temat Legii Warszawa, ale na teraz, na ten tydzień będzie na pewno kilka takich tematów, które chciałbym, żebyśmy tutaj sobie wspólnie poruszyli, bo myślę, że jest o czym rozmawiać, choćby odejścia Kristoffera Velde, Filipa Marchwińskiego z Lecha Poznań, chociaż tym tematem zajmowaliśmy się już też na dużej Prawdzie Futbolu po meczu Widzew Lech Poznań, tym sobotnim, w którym Widzew wygrał dwa do jednego. Tam tak pokrótce z Romanem Kołtoniem troszeczkę sobie na ten temat porozmawialiśmy, ale tak chciałbym się też wgłębić w ten temat, jaki to będzie Lech Poznań właśnie bez tych dwóch zawodników, więc serdecznie Was witam, bardzo fajna frekwencja, mimo że jest późna pora. Przepraszam, ten live w ogóle miał być o godzinie osiemnastej, ale z racji tego różnych tutaj rzeczy, które, które mi wypadły po drodze, no musiał zostać przełożony pierwotnie na dwudziestą drugą trzydzieści, startujemy dwudziesta druga pięćdziesiąt pięć, ale przecież wiem, że widzowie Prawdy Futbolu lubią dyskutować wieczorami i bardzo mi miło, że jest Was tak dużo, więc na łapki w górę oczywiście tutaj liczymy jako ekipa Prawdy Futbolu, serdecznie Was do tego zachęcamy. Więc jeżeli chodzi o to, co tutaj się dzieje, no to widzę, pytań jest mnóstwo, jest mnóstwo, które się tutaj pojawiają, ale najpierw zaczniemy sobie od tego meczu, myślę, z Koroną Kielce. Mecz z Koroną Kielce, no mecz był bardzo słaby, ten mecz naprawdę trudno było oglądać. Jeżeli ktoś chciał wczoraj zakochać się w Ekstraklasie, to myślę, że akurat ten mecz o dwudziestej piętnaście to, to nie było najlepsze widowisko do tego, aby się zakochać, zakochać w tej lidze. Było naprawdę no, rwany mecz, taki nieprzyjemny, dużo przerw, dużo gdzieś tam jakichś takich no, tych agresywnych doskoków i tak dalej, to, ale o tym sobie będziemy, myślę, że mówić, mówić prosto, później. Natomiast jeżeli chodzi <clears throat> o, o samo to spotkanie, no to generalnie mecze w Kielcach mają bardzo często od lat, wczoraj Piotrek Kamieniecki napisał też chyba podobnego, podobnego tweeta, że od lat Korona zmienia trenerów, zmieniają się piłkarze, ale styl tej drużyny jest bardzo podobny, czyli Korona stawia na agresywny futbol, na doskok, na przerywanie, na długie piłki, na zbieranie drugich piłek, na stałe fragmenty gry, no na bardzo szybki atak, no mało takiego ataku powiedzmy pozycyjnego, dużo gry takiej bardzo, bardzo fizycznej i myślę, że wczoraj też to było, to było widoczne i brakowało mi w pierwszej połowie w grze Legii takiego przyspieszenia, takiego pogrania na jeden kontakt, szczególnie w środku pola, bo, bo te wszystkie próby dryblingów, które, które podejmowali piłkarze Legii Warszawa, zazwyczaj kończyły się tak samo, czyli przerwaniem akcji. I tutaj wydaje mi się, że można było, można było trochę inaczej do tego meczu podejść, ale koniec końców fakty są takie, że w pierwszej połowie Legia sobie stworzyła dwie stuprocentowe sytuacje, Korona jedną, bo, bo poprzeczka uratowała Kacpra Tobiasza, natomiast szansa Blaża Kramera na, nie wiem, piętnasta minuta meczu po, po zagraniu Robena Vinagre i później jeszcze sytuacja Pawła Wszołka po podaniu Marka Guala, no to, to były sytuacje absolutnie stuprocentowe, które Legia powinna wykorzystać i, i tutaj wydaje mi się, że no te <clears throat> okazje zamienione na gole to, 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 to być powinny. W pierwszej połowie ja nie miałem takiego wrażenia, że Legia ten mecz jakoś tak w stu procentach może tak kontrolowała, bo możesz kontrolować mecz poprzez niski pressing, to, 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 to się zgadzam, ale że Legia tak zdominowała Koronę, to będzie chyba lepsze, lepsze słowo. Natomiast jeżeli chodzi o, o ten mecz, musimy wystąpić do szefa Prawdy Futbolu, tutaj Włodek Cisak pisze o dodatek za pracę w szkodliwych warunkach. Nie wiem jak ty, ale ja będę się ubiegał o dodatek w postaci więcej wydawnictw piłkarskich. I jeżeli chodzi o, o Prawdę Futbolu, to, to nie są szkodliwe warunki, bo to bo przyjemnie jest oglądać na kanapie ten mecz, a później tutaj odpalić tylko telefon, komputer i sobie podyskutować z wami na temat futbolu. Ale jeżeli chodzi o ten mecz, to naprawdę to był mecz bardzo trudny do oglądania. Mecz rwany, mecz, który nie obfitował w zbyt wiele sytuacji podbramkowych i mecz taki no, no bardzo nieprzyjemny, to, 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 to trzeba powiedzieć sobie, sobie wprost. W drugiej połowie już trzeba też przyznać, że Korona no nie stworzyła większego zagrożenia pod bramką Legii. W ogóle w drugiej połowie X G Korony w tym starciu z Legią Warszawa, tylko w drugiej połowie to jest zero przecinek zero siedem. To jest naprawdę bardzo niski wskaźnik, tak naprawdę no, no większego zagrożenia pod bramką Kacpra Tobiasza nie było. Tam jeden taki był strzał z dystansu, co komentatorzy powiedzieli, że, że pocisk jeden z piłkarzy Korony odpalił, ale przeszedł on daleko obok bramki. Natomiast jeżeli chodzi o, o Legię Warszawa, no to poza sytuacją bramkową, która została właśnie rozegrana poprzez przyspieszenie, czyli Luquinhas do Guala, Gual do Vinagre, ten z powrotem do Luquinhasa, a ten pięknym strzałem umieścił piłkę w siatce, chociaż to nie była łatwa piłka i ten strzał wcale nie był też taki, taki oczywisty, bo szukał Luquinhas takiego zagrania zewnętrzną częścią stopy, takim bardziej sprytem się tutaj Brazylijczyk wykazał. To jeszcze sytuacja też Kacpra Chodyny, myślę, że, że całkiem niezła. Jeżeli chodzi o, o X G, o X G z tego spotkania, to ja tutaj sobie swoją ściągawkę odpalę. Na to, jeżeli chodzi o X G piłkarzy Legii Warszawa, to jest ogólnie. Wyscout pokazuje zero sześćdziesiąt dziewięć miała Korona, dwa czterdzieści sześć X G Legii Warszawa. Jeżeli chodzi o szansę na bramkę, no to powiedziałem o tych czterech sytuacjach i tutaj z takiego małego, małej ściągawki korzystam. Dwie poprzez atak szanse, dwie poprzez atak pozycyjny, jedna poprzez kontratak, jedna po stałym fragmencie gry. Bramka padła właśnie po ataku pozycyjnym. Tutaj taki ciekawy też kącik dla tych wszystkich wyznawców statystyk biegowych, no to Legia pod względem liczby sprintów zanotowała bardzo dobry wynik, sto czternaście takich sprintów Legia wykonała. Średnia z całego poprzedniego sezonu miała, wynosiła dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeżeli chodzi o X G w Legii, no to najwyższe Blaž Kramer. No ta sytuacja z początku spotkania, no absolutnie, no, no nie sto, no dwieście, trzysta procent, to, to musi być gol z takiej odległości, mając tak duże światło bramki przed sobą, to, to absolutnie musi być gol. Blaž Kramer wykręcił zero siedemdziesiąt pięć, on jeszcze jeden taki strzał głową chyba oddał, to, to miało się złożyło na te wyliczenia. Na drugim miejscu Marc Gual zero dwadzieścia osiem, ale Hiszpan znowu w lidze bez, bez gola. Natomiast jeżeli chodzi o piłkarza, po których zagraniach wytworzono najwyższe X G, no to tutaj liderem jest Ruben Vinagre. Po jego podaniach koledzy mieli X G na poziomie zero przecinek siedemdziesiąt, więc to jest naprawdę, myślę, że też ciekawa statystyka. Eee, <laughs> Bodek Izak pisze tak, żebym się tutaj nie obrażał, bo z naszej grupy tak, no w pewnym momencie ten mecz był, był obrzydliwy i to, to ja się pod tym podpisuję, bo, bo trudno było się, trudno było to, to oglądać. <laughs> Skoro szansa na trzysta procent, to czemu ten gol nie jest liczony za trzy? Eee, To dobre pytanie, to, to, to bardzo dobre pytanie. Paweł Chochlewicz, Kramer strzela i jest zupełnie inny mecz, bo Korona musi inaczej grać. Tak, to prawda. Dużo się mówi o Blażu Kramerze. Ja dzisiaj na piłce, na portalu piłka nożna kropka p l serdecznie Was zachęcam. Tam dużo fajnych tekstów i od siebie polecam, ale także od moich kolegów. Dzisiaj no tak chciałem zaktualizować sytuację Blaża Kramera. No Blaż Kramer jest cały czas piłkarzem Legii Warszawa. Blaż Kramer normalnie funkcjonuje. To nie jest tak, że Legia go wypycha, to nie jest tak, że Legia go stara się pozbyć. Nie, absolutnie nie. Blaż Kramer jest piłkarzem którego ceni Gonzalo Feio, którego sztab szkoleniowy chce wykorzystywać, bo to jest piłkarz, który potrafi też rozerwać obronę, to nie jest piłkarz taki jednowymiarowy, tylko tak, dobre warunki fizyczne, niezła szybkość, gra głową, też gra plecami do bramki, potrafi wziąć udział w grze kombinacyjnej, ale też właśnie mówię, no potrafi ruszyć na, na wolne pole i Blaž Kramer, no, no myślę, że tych atutów ma całkiem, całkiem dużo, natomiast jeżeli chodzi o, o te, te problemy, no to najczęściej są to problemy zdrowotne w tych poprzednich sezonach, co do tego nikt nie ma wątpliwości. Blaž Kramer po tej sytuacji z Konyasporem to nie jest tak, że wokół Blaża Kramera nic się nie dzieje, bo na Łazienkowską trafiają cały czas zapytania o tego piłkarza z różnych lig, naprawdę różne kierunki i europejskie, i trochę bardziej egzotyczne. Jeżeli chodzi o konkrety, to oprócz tej oferty, którą miał Blaž Kramer z Konyasporu, konkretną ofertę złożył także Slovan Bratysława i <clears throat> ostatecznie tam, tam były drobne różnice. Być może to jest niewykluczone, że Slovan wróci do tego tematu i jeszcze będzie starał się tutaj Kramera sprowadzić, ale na razie, na dzisiaj ten piłkarz jest absolutnie piłkarzem pierwszego zespołu. Dlaczego o tym mówię? To jest niezwykle ważne. Widziałem, że już po Twitterze, w tamtym tygodniu też sobie nad tym pracowałem, starałem się to rozpisać. Po Twitterze już latały, przepraszam, po portalu X latały e, takie, e, takie, takie, takie mm, zestawienie listy piłkarzy na tej liście A, liście B i tak dalej, czyli generalnie lista piłkarzy zgłoszonych. W tym momencie lista piłkarzy zgłoszonych jest wypełniona. To jest fakt niezaprzeczalny. Ta lista jest wypełniona. Tę listę można edytować do zakończenia okresu transferowego. Okres transferowy w Polsce kończy się dziewiątego września, więc tak naprawdę do dziewiątego września można tam żonglować, wpisywać, wypisywać, dopisywać, wykreślać i tak dalej. Mogą się dziać różne rzeczy. Natomiast no, dzisiaj ta lista jest pełna, to jest jedna rzecz, a druga rzecz, też budżet płacowy Legii też jest wypełniony. I to nie oznacza, że dzisiaj w Legii nic się nie dzieje, no bo w Legii jest szykowany też taki scenariusz, że być może ktoś odejdzie, a jeżeli ktoś odejdzie, no to wtedy prawdopodobnie ktoś przyjdzie i to właśnie ma być ten piłkarz do środka pola. Jeżeli chodzi o, o piłkarza do środka pola, no to na chwilę obecną też zawodnikiem, który będzie brany pod uwagę w obsadzaniu tej pozycji przed Claudem Gonçalvesem czy Jurgenem Celhaką, który wszedł wczoraj, będzie też Miguel Alfarela i ten zawodnik, no dla mnie to jest zawodnik no totalnie taki anonimowy, ja nie oglądałem ligi, drugiej ligi francuskiej, gdzieś tam posiłkuję się na tym, co, co widziałem w różnych portalach powiedzmy scoutingowych czy, czy na YouTubie i ten piłkarz Właśnie, Maciej Rosołek odszedł, to, to kto przyjdzie? Tu fajnie, że Pablo wrzuca temat Macieja Rosołka, ale Maciej Rosołek był wpisywany jako wychowanek, więc de facto on nie zwolnił żadnego miejsca dla nowego takiego piłkarza, powiedzmy w sile, w sile wieku, bo tam chyba można ściągnąć piłkarza w dwa, jako rocznik dwa tysiące trzy bądź młodszego, natomiast starszych to, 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 to wcale się nie, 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 nie zwolniło to miejsce. O tak, tak, tak miałem to, to powiedzieć. <laughs> Siema Protekt, bardzo mi miło, że, że tęskniłeś, natomiast ja też tęskniłem za tobą, bardzo mi miło. Możesz łapkę w górę, tak samo jak i wszyscy zostawić. Tutaj przypomina cały czas Maciek, Maciek Sport. Kamil P., zadaj pytanie, Paweł odpowie specjalnie dla ciebie, ci to załatwię. Więc no, Kamil P., dlaczego nigdy nie jestem cytowany? Co muszę mądrego jeszcze napisać? Kamilu, zaraz znajdę jakiś twój komentarz, to, to będziemy sobie tu wrzucać, bo przepraszam, czasami jak się zagadam, to, to, to tak naprawdę zapominam zerkać na czat, przyznaję się bez bicia, przepraszam, na, jeżeli chodzi o, to, o tą sprawę. Natomiast jeżeli chodzi o o te ruchy transferowe, no to mówię, na razie Miguel Alfarela to będzie piłkarz, który będzie brany pod uwagę. Mi ten piłkarz, okej, on właśnie przy obsadzaniu pozycji ofensywnego pomocnika, mi ten zawodnik trochę przypomina Luquinhasa. On lubi mieć piłkę przy nodze, lubi dryblować, lubi właśnie zdobywać też przestrzeń poprzez prowadzenie, więc to byłby naprawdę bardzo ofensywny wariant, jeżeli Gonzalo Feio zdecydowałby się na grę w środku pola właśnie, powiedzmy, Gonçalves, Luquinhas, Alfarela, to będzie naprawdę taka bardzo ofensywna trójka, jeżeli chodzi o środek pola. Tak naprawdę <clears throat> czemu nie grają nowi? Transfery szybko zrobione, powinni być gotowi. Czy to jest kasus Vadisa? Pyta, pyta A D. No, jeżeli chodzi o nowych piłkarzy, no to, to wczoraj, tak muszę sobie, przepraszam, otworzyć tutaj na podglądzie też, też skład Legii Warszawa za ten, z tego wczorajszego spotkania, bo tak z głowy to, to trudno mi się odnosić do, do tych rzeczy, które tutaj pytacie. No to, no to tak, z nowych Gonçalves grał, Luquinhas grał, Vinagre grał, więc trzech nowych piłkarzy grało w pierwszym składzie. Czwarty, czyli Kacper Chodyna, wszedł z ławki i to tyle. Jeżeli chodzi o tych nowych piłkarzy, którzy weszli z ławki, no to Alfarela, ja nie wiem ile on odbył, jeden, dwa treningi z Legią Warszawa przed tym spotkaniem, dwa albo trzy chyba, o, o, o tak, przed tym spotkaniem, więc trudno oczekiwać, aby on wczoraj w takim meczu, gdzie też było widać, bo, bo tutaj też no, fajną rzecz zwrócił, zwrócił uwagę Malzahar, czyli sędzia dno w ogóle nie chronił piłkarzy, Długosz powinien dostać co najmniej żółtą kartkę. Zgadzam się z tym, że tutaj Ja się podpisuję, już mówiłem parę, jakiś czas temu, że takich piłkarzy właśnie choćby jak Luquinhas, ale też, no nie wiem, w Rakowie Częstochowa Ivi Lopez, no w każdym klubie znajdziemy takiego, powiedzmy, technicznego magika, piłkarza, po którym naprawdę ręce, po którego zagraniu ręce same składają się do oklasków. Powinniśmy jednak być troszeczkę wyczuleni. My oczekujemy od tego, aby Ekstraklasa się rozwijała, oczekujemy do te, od tego, aby fajni piłkarze przychodzili do naszej ligi, ale no nie wiem, załóżmy hipotetycznie, bo, bo taka sytuacja na pewno nie miała miejsca, ale załóżmy hipotetycznie, że wczoraj, nie wiem, Legia by chciała ściągnąć jakiegoś środkowego, ofensywnego pomocnika, przyjechałby wczoraj do Kielc, obejrzał ten mecz i no myślę, żeby się zastanowił trzy razy, czy chciałby tu trafić i, i na pewno by zadał pytanie, czy tutaj każdy mecz tak, tak wygląda, bo, bo ten mecz był naprawdę taki no, no nieprzyjemny i tacy piłkarze właśnie mówię, jak w Legii, Luquinhas, jak w Rakowie Częstochowa, Ivi Lopez, nie wiem, w Krakowie mi przychodzi Michał Rakoczy do, do głowy, w Lechu, no byli do tej pory Welde czy, czy Marchwiński, no ale pewnie Afonso Sousa to też jest zawodnik, który potrafi czarować, czy, czy Mikael Ishak, to są piłkarze, którzy no jednak są na trochę wyższym poziomie niż taka powiedzmy ligowa średnia i, i tutaj jeżeli chodzi o to, to, to na pewno sędziowie powinni być na to wyczuleni. Uważam, że wczoraj sędzia Arys źle zarządzał meczem, po prostu źle zarządzał meczem i, i tu można było troszeczkę szybciej przytemperować jednych, czy, czy też drugich, też no nie wiem, jakimiś, wiadomo, że reprymenda słowna ma swoją wagę, ma swoje znaczenie, ale konkrety to są jednak żółte kartoniki, więc jednak dla zasady powinien sobie ułożyć ten mecz Karol Arys troszeczkę inaczej, ale to jest moje prywatne zdanie i, i tutaj, i tutaj no ja nie mam nic więcej do dodania, bo tutaj jeszcze Kamil P., którego cytuję, proszę bardzo, jest tutaj coś, coś mądrego, a tak serio to co do słów Feio na temat chronienia piłkarzy takich jak Luki, to sędziowie bezpośrednio nie mogą chronić, a jedynie karać i zniechęcać tych, co polują na nogi. No troszeczkę ja się, ja się z tym absolutnie, absolutnie zgadzam. Tu, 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 tu. Tu, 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 co tutaj jeszcze, jeszcze piszecie? Liga fizyczna, ale bez przesady, żeby gościowi nogi prawie łamać. A kto jest technicznym magikiem w Puszczy? Sołowiej, pyta Zakolinio. Nie, jest taki magik. Moim zdaniem piłkarz technicznie świetnie wyszkolony i to jest Koreańczyk Lee. I to jest piłkarz, który moim zdaniem chyba ma najwięcej prób driblingów w ogóle w Ekstraklasie, czy ma najwyższy wskaźnik procentowy. Na drugim miejscu jest Luquinhas, bo, bo też to sprawdzałem sobie przed wejściem na antenę. Więc to jest zawodnik taki magiczny moim zdaniem właśnie, który potrafi też zaczarować i, i tyle. Pytacie o nowych piłkarzy. Tu się troszeczkę zawiesiłem. Protek kropka p l. Co z popularnym J P? J P wraca do zdrowia. J P trenuje już i J P myślę, że będzie do dyspozycji pewnie na mecz Z Brøndby to powiem, że na sto procent, a być może nawet na mecz z Piastem. Myślę, że teraz jeszcze nie będzie takiego ryzyka i, i wstawiania go na, na to spotkanie z, z Walijczykami, bo po prostu nie ma to większego sensu i, i tu się pewnie, nie, nie wiem, może sztab szkoleniowy ma inny, inny plan, ale ja myślę, że tego piłkarza bym po prostu oszczędził na tą drugą część tej pierwszego maratonu spotkań i, i on już no, wraca po prostu do formy. I pytaliście też o, o Bar- Barcję, no, z Barcją nie dzieje się nic niepokojącego, ten piłkarz po prostu troszeczkę później dołączył, potrzebuje po prostu też nadrabiać pewne braki i no też Liga Hiszpańska, z której Barcia trafił, no zaczynała trochę później przygotowania, więc on musi trochę nadrobić to, co koledzy wypracowali już sobie tam powiedzmy od tego dziewiętnastego czy siedemnastego czerwca, wtedy kiedy Legia, kiedy Legia sobie rozpoczynała przygotowania. Kto to jest J P? Pyta Fide Quebo. J P to Jean-Pierre Nsame. Tak to, to wygląda. Czy wiadomo już, czy Ziółkowski i Szczepaniak podpisali nowe kontrakty? Ja na ten temat nic nie wiem, ale myślę, że najpierw Legia chce zamknąć okno transferowe, a później działać w sprawie kontraktów. Zawsze tak to wyglądało, zawsze tak to funkcjonowało, więc domyślam się, że nie inaczej będzie też w tym, w tym przypadku. Czy Wali Majchrzak w podstawie? No właśnie, a propos Wali, ja na miejscu Gonzalo Feio naprawdę bym zarotował składem. Na pewno wymieniłbym w bramce Kacpra Tobiasza, po prostu bym go zluzował. Niech Gabriel Kobylak będzie miał okazję do zadebiutowania w europejskich pucharach. Jeżeli jest zdrowy Jan Leszczyński, to też bym się nad nim zastanowił, ale chyba już jest zdrowy, chyba on już wrócił do, do treningów, bo wydaje mi się, że on w przygotowaniach pokazał, że jest bardzo ciekawą opcją. Myślę, że Igor Strzałek, Mateusz Szczepaniak, Wojtek Urbański to są piłkarze, którzy też powinni pokazać się szerszej publiczności w większym wymiarze czasowym, czyli ta legijna młodzież, żeby dostała po prostu też taką, no myślę, że nagrodę, no bo występ w europejskich pucharach to zawsze jest, jest nagroda. Jordan Majchrzak też absolutnie zgadzam się z tym, że on powinien wyjść być może z Alfarelu w ataku, to myślę, że byłaby ciekawa koncepcja, czyli na przykład środek pola taki Czelaka, Strzałek i Szczepaniak. No myślę, że to by było bardzo ciekawe w, w kontekście takich zbierania doświadczeń, ale też trzeba pamiętać, że Walijczycy też grają raczej futbol toporny i tak dalej, więc tu trzeba, no Szczepaniak chociażby, który wszedł po przerwie, zaliczył asystę przy, przy jednym z trafień, to, to no, zaliczył takie bolesne zderzenie, o tak, tak bym powiedział. I, i tutaj też musi trener no tak rozsądnie, bo to też nie jest sztuką wystawić, nie wiem, pięciu młodych od pierwszej minuty, bo chodzi o to, żeby im po prostu też nikt za zbyt dużej krzywdy nie zrobił, ale wydaje mi się, że, że tutaj tak to powinno, powinno wyglądać. Co z Morishitą? Morishita dostał po prostu wolno od trenera, kwestia zarządzania kadrą i, i tyle. Maciek pyta, gdzie moja premia, wszystko jest przygotowywane, po prostu ja byłem troszeczkę w rozjazdach, ale spokojnie, dotrze, mam adres, wszystko będzie, będzie <laughs> ok. Kobylak z hat-trickiem wróci z Walii, no już strzelił jednego gola w Ekstraklasie w poprzednim sezonie. Jak Jacek Magiera dał szansę zadebiutować w Lidze Mistrzów Cierzniakowi, to przyjął ósemkę w plecy i ma najgorszą średnią straconych bramek na mecz w historii rozgrywek. Tak, <laughs> tak, to, to prawda. Więc no, jeżeli chodzi o, o temat Legii Warszawa, no to myślę, że na razie tutaj nic więcej nie, nie trzeba dodawać. Są przygotowania, wysłannik Legii też jest w Danii, gdzie obserwuje Brøndby. Brøndby dzisiaj z tego, co, co orientuję się, to, to grało, a nie wiem jakim wynikiem, zaraz zobaczę, jakim wynikiem ten mecz się zakończył. Już sobie sprawdzam. Brøndby Dania to jest dzisiaj był mecz z Vejle dwa do jednego wygrali Duńczycy, choć przegrywali jeden do zera, dwa gole, czterdziesta siódma Kvistgaarden, a także pięćdziesiąta druga Sebulonsen, więc jeden asystował drugiemu, później drugi asystował pierwszemu i, i Brøndby, Brøndby zaczęło sezon od najpierw remisu z Viborg, teraz zwycięstwo właśnie z Vejle, ale w sumie zobaczmy, jak te drużyny wyglądały w poprzednim sezonie, no bo dzisiaj to, że one są z tyłu, to, to niczego nie, za, za dużo nie zmienia, natomiast w poprzednim sezonie grupa spadkowa w Vejle dziewiąte miejsce, Viborg ósme miejsce, więc drużyny raczej z dołu tabeli Ligi Duńskiej, więc to nie są, czytałem, że mają dużo kontuzji w Brøndby, nie wiem, w sumie dopiero będę się przygotowywał jutro Poznań, Warszawa i a, Alfarela w podstawie i przegrywamy <laughs> walkowerem, nie jest zgłoszony do tej rundy, tak, ma rację Dominik Nastawski, więc przepraszam, bije się w pierś, tak, nie jest zgłoszony do tej rundy i, i tutaj to, to nie, no to Majchrzak w ataku z kim? No ten, kto ma mniej minut, no teraz wychodził Gual Kramer, no to pewnie Tomas, Tomas Pekhart i, i, i tak bym to, to widział, tak mi się wydaje. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za to, że ponad dwadzieścia minut spędziliście na Prawdzie Futbolu Ekstra. Serdecznie zachęcamy Was do tego, abyście przede wszystkim zostawili lajka pod tym filmem, po drugie zostawili subskrypcję na tym kanale, bo patrzę na te statystyki, cały czas muszę to przypominać. Po trzecie, kto już to zrobił, to jeszcze dzwoneczek warto ustawić, bo tych transmisji na pewno w najbliższych dniach, a tygodniach i miesiącach będzie, będzie dużo, więc kłaniam Wam się bardzo nisko, życzę Wam spokojnej, przyjemnej nocy, no i jutro miłego dnia, jeżeli ktoś nas ogląda z odtworzenia. Trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie.